Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się demontażem lamp tylnych Passarati i pokażę Wam pokrótce, jak można je zdemontować w łatwy sposób. Jeśli byście na przykład chcieli zdjąć zderzak, albo Wam przypaliłyby się jakieś żarówki, no to w taki sposób go demontujemy i wtedy możemy tam ładnie wszystko sobie powymieniać. Lecimy z tematem. Zabieramy się za demontaż lampy. Będzie Wam tutaj, bierzemy nam śrubokręcik, musimy zdjąć ten plastik. O ten, z tym odblaskiem. Żeby to zrobić, to trzeba go podważyć i wypiąć. Możecie wziąć śrubokręcik, a możecie wziąć coś plastikowego, żeby jak najmniej zrobić tu krzywdy. O, raz, dwa, to są zatrzaski. O, i teraz można to pociągnąć do siebie. O, proszę bardzo. Tu są zatrzaski z przodu i tutaj taka wkładka. I to mamy z głowy. Teraz trzeba odkręcić tą śrubkę. Dobra, czternastka i kręcimy. Zmienię rękę. O. Tak to wygląda. Teraz nasza lampa z tej strony już luźna jest i wypinamy go. Tutaj jest taki zatrzask, o, który się wpina w ten otwór. I teraz możemy wypiąć naszą kostkę. Zaraz wypnę, pokażę Wam jak co i jak. Dobra, tak to się prezentuje. Kostka wygląda tak, żeby ją odpiąć, trzeba tą niebieską maksymalnie do góry cofnąć i wtedy się ona wypnie. No, tak sama lampa wygląda. To są te mocowania, które się zatrzaskują no, w tych otworach. Także prosta sprawa. Dobra, moi drodzy, lampki już z powrotem są na miejscu. Sami widzieliście, że prosta robota z tymi lampami. Nie ma żadnego problemu. Bierzemy, odkręcamy, wyciągamy. Sami widzieliście, prosta sprawa. Dziękuję Wam za obejrzenie. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się do następnego. Cześć.